Siema, siema, dzisiaj znajdujemy się na łowisku Maślanka. Mamy szóstego kwietnia, jest sobota, oficjalne otwarcie łowiska, jeśli chodzi o zbiornik rekreacyjny i mały staw. Mamy godzinę siódmą trzydzieści dziewięć. No pierwsze wskazania już, już widać na szczytówce. W podajniku mamy Alera Aqua z domieszką zanęty halibuta i zielonej betainy. Na bagneciku waftersik Osmofuria. Łowimy okolice dwudziestego czwartego metra. No i co? Dzisiaj będzie fajny bonusik w filmie, także zostańcie do końca. Gdzieś, gdzieś go tam wpleciemy. No i myślę, że będzie to bonusik fajny. Także widzimy się przy braniach. Także widzowie, tak jeszcze słowem wstępu, e, na ten sezon wjechała do mnie nowa wędeczka. Jest to Daiwa N'ZON Slim, Super Slim. trzy trzydzieści do sześćdziesięciu gram. No i jak na razie po trzech wypadach, no zdała egzamin. Naprawdę fajny kij w porównaniu do tego Prestona poprzedniego Ignition. No zadowolony jestem, mogę wędeczkę z czystym sumieniem polecić. Blank, można powiedzieć, naprawdę cieniutki, a jednak z dużym zapasem mocy. W komentarzu czy w opisie będziecie mieć całą specyfikację zestawu mojego: kołowrotek, kij, siedzisko, podajniki. I jak coś, to piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli coś więcej się dowiedzieć. Także mieliśmy branie po dwóch i prawie po trzech minutach, a to będzie coś małego. Jakiś karaś, może lin. O, i spinka. No ale naprawdę branie bardzo delikatne. Niestety. Także mamy kolejne branie. A naprawdę coś malutkiego. Jakiś lin albo karaś. Karaś. Malutki karaś. Ale zawsze coś. Oto taki karasek. Wpuszczamy go do wody.
I czekamy na drugą rybę.
Jemu to bierą, mnie to kurwa nie bierze. Ja nożyczki kurwa na rynku świetnego. O, o. Jeszcze kołowrotek rozpięcie to kurwa karaś tak mały. O, to rozpięcie sprzęgło mu walnął. O, Felicjanek, nagrałeś się to?
Mhm. A przez, i przez twoje gadanie będę musiał to wyciszyć.
Spali do tego. Tu kurwa. <laughs> Rozpuściło się na trzech metrach. Kurwa, ale grodziska karpi nie zabije, nie? No, chyba. Chyba tam ciepły, ciepły jest, ta woda ciepła to ja pierdolę tam będą. Makarena, dobra, idę przerzucić, bo i pierdolę na środek i poczekam.
Także udało się coś w końcu złowić po dłuższym czasie. Bez rybia, ale no co się zrobi, jak się nic nie zrobi. Taki karpik. Taki malutki. Ale lepsze to niż te karasie po trzysta gram. Wracaj do wody. Skusił się na duomango z jakiegoś trzydziestego szóstego metra. Także bardzo fajnie. Jak na godzinę szesnastą trzydzieści, już praktycznie zostało półtora godziny do zamknięcia łowiska. Ale no dobrze, przecież pod ten koniec te ryby coś się odpaliły, bo od rana do południa tragedia. Dnie rano coś tam ryba skubała, ale to też tak newralgicznie. Jeszcze kwestia tego może, że woda nie jest ciepła. Na tyle, że ta po prostu ryba zacznie lepiej żerować. Czy to kwestia jeszcze tak tygodnia, dwóch, jak te pogody będą już fajniejsze, słoneczko będzie wychodziło, będzie w miarę ciepło. Ta woda też się będzie nagrzewała. Także myślę, myślę, że kwestia tygodnia, dwóch i te ryby już y, będą miały te lepsze, lepsze żery swoje. Nabijamy podajnik i, i bez klipsa rzucamy. Dobra, widzimy się przy kolejnym braniu. Także widzowie, niestety to koniec na dzisiaj. Pogoda dopisała, ryby niekoniecznie. Z rana, z rana wydawało się, że te, te brania będą dosyć fajne i częste, no lecz niestety południe zweryfikowało bardzo i te brania naprawdę były mizerne.
Łowiliśmy tutaj w sumie w trzy osoby, no i, i efekty podobne, no. Jedni odławiali bardziej z drugiego brzegu, niestety nasza miejscówka chyba zawiodła. No ale no co, cóż się zrobi, takie ryby. Także mam nadzieję, że dzisiejszy dzień Wam się spodobał. Taki bonusik może ode mnie jeszcze wleci, jeśli chodzi o, o drugi dzień łowienia. Zobaczymy, co da się zrobić. I w niedzielę może będzie drugi film, a po prostu połączymy to, to w jedno. Także zostawcie komentarz, łapkę i suba i zostawcie dzwoneczek. Siema. Dobra, to jak wam mówiłem, mam dla was, dla was taki fajny bonusik. Jesteśmy dzisiaj w sklepie MOONFIN. Kilka rzeczy przyjechałem sobie kupić, między innymi Feeder Arma, którego, którego postaram się znaleźć. Dobra, weźmiemy sobie tak. Dwa kilo nam na razie starczy, może ósemki. Także, co byśmy jeszcze potrzebowali? Sobie znajdziemy to, co potrzebuję i... O, tu jest właśnie. Co to mamy Prestona standarda. O, i mamy to, czego szukaliśmy. Po promocji, no trudno. Trudno. Eee. Ramię do Federa mamy. To, co w sumie najbardziej nam, o co najbardziej nam chodziło. Dobra. Mm, mm, mm. Mamy to. O, tu są. Dobra, mamy tak. Dynamita. Dynamita i, i Perfect Swima. Zobaczymy, co to warte. Dobra, chyba wsio. Także widzowie, taki szybki,
Daj mi to. Bierz to.
szybki, szybki. Biorę, będę się przecież wycinać. Także taki szybki wypad do sklepu.